Jedziemy, jedziemy, jedziemy! Pre-season, zakończenie FIFA dwadzieścia trzy. Co jest w środku? Karwa... Nic nie ma. Thierry Henry dziewięćdziesiąt dziewięć, pięć na pięć. Ok, ok, jakie składy? Dobra, to już jest nieważne. Tak jak i tak nikt nie będzie. osiemdziesiąt pięć razy dziesięć. A, bo zrobiłem to ten. osiemdziesiąt cztery. Rice cztery na pięć. Mount pięć na cztery. Co to? Co w paczkach jest? Ronaldo, Mba... What? Czekaj, bo... David jakiegoś dostałem teraz. Co w paczkach? Nie wiem, wieści, nowe karty, zaraz zobaczymy. Jak są tu. Albo Filip wklej na ten. Piki osiemdziesiąt pięć, ale tylko jednorazowe. Na Discordzie albo na SharePlayu. Gullit, Ronaldinho, Bellingham. No ale mam nadzieję, że są jeszcze jakieś karty. Oprócz tego. Sanchez. Uuu. Dobra, pyk. Nadbieramy. A, zaraz otworzymy paczkę, zobaczymy, co jest. Punkty przełomowe. A było, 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 było. A coś w tym, w sklepie? Dobra, otwieramy chyba pakę za pięćset ka i zobaczę, co dropi. Mm-mm. Tak zrobimy, czy nie zrobimy? Gdzie są paczki za pięćset? Aha. Siema, witam! Nie, no lecą. Wszystkie karty chyba lecą. Nie wiem. Coś tu le-, coś leci, idę zaraz do was. Trafiłem Al Owairana. No nie, czekaj, czekaj. Ja coś musiałem pominąć na pewno, coś pominąłem w S B C, jeszcze są lagi człowieku we wrześniu na Fifie. No, zarąbiście. Kontent dowalony. Czekajcie, no pik awansu to było. dziewięćdziesiąt plus jeden z pięciu to było. Carvalho był. W rozwój ten pik osiemdziesiąt dwa plus. Codzienne logowanie. O, dziewięćdziesiąt trzy plus. osiem pięć razy dziesięć, osiemdziesiąt cztery, nowa era. Zaraz pykniemy tego pika na szybko. osiemdziesiąt siedem plus pik. To już powinny być naprawdę, to osiem sześć powinno wyjść razy dziesięć dzisiaj. No są tocy też, są tocy i te karty, które były pokazane o, na wieściach. Okej. Toc! W środku! Kolejna paka osiemdziesiąt pięć razy dziesięć. Są wcześniejsze futisy do trafienia? Z poprzednich drużyn? Jak są wszystkie futisy do trafienia, to jest Big W z poprzednich drużyn. Chyba że on był na... To jest wtedy W. Yeah! Ej, dobra! Kocham to! Wszystkie futisy są w paczkach. To jest akurat piękne i idę do was na najlepsze paczki, nie? Już mi się podoba. Wystarczy, że są wszystkie futisy w paczkach. Jest dobrze. To wiesz, szybki przerywnik przed kolejnymi paczkami na pre-season. Oczywiście sponsorem kanału jest L V Bet, legalny bookmacher. Pamiętajcie, że oferta jest skierowana tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Wszystkie linki macie w opisie i w komentarzach.
Grajcie odpowiedzialnie, a teraz przechodzimy do strony. No i już jesteśmy jak e, co sobotę, co niedzielę. Przejdźmy sobie do Premier League. I Premier League bardzo fajne mecze, żeby coś tutaj sobie ukąsić, czyli Burnley i Tottenham. Tottenham rozpędzony, Tottenham praktycznie, no prawie liderem Premier League, więc jeden osiemdziesiąt pięć z Beniaminkiem na wyjeździe jak najbardziej. Chelsea u siebie z Forest i ryzykownie, bo ryzykownie, ale Newcastle na wyjeździe musi się odbić za Liverpool tydzień temu. osiemnasta trzydzieści, sobota. Dobra, La Liga, przejdźmy sobie do La Ligi. Real Sociedad Granada czysty, Real Sociedad, Real Madryt oraz Real Betis. No, Vallecano po ostatniej klęsce siedem do zera z Atletico. Nie za bardzo to widzę. Za dwie dyszki do wygrania pięćset czternaście złotych. Stawiamy kuponik i tak to wygląda. Tottenham, Chelsea, Newcastle, Real Sociedad, Real Madryt oraz Real Betis. Pamiętajcie, żeby grać odpowiedzialnie. Oferta jest skierowana dla osób pełnoletnich. Wszystkie linki do rejestracji macie w komentarzach, w opisie. No i przechodzimy do kolejnych paczuszek. Cześć! osiemdziesiąt dwa razy sto, a la Madrid! Jazda! Potężna paczucha! Zobaczmy, co w środeczku. Da się wszystko trafić. Mm, mm, mm. A ta paczka może nam uświadomić, ile futisów będzie. A, już wywalam czat. Sorry. O, już takiej lepszej, nie? Nie osiemdziesiąt pięć razy dziesięć, jest osiemdziesiąt dwa razy sto. Mamy Philipsa, Cola, Blanc, e, Javi Galan i na końcu co? pięć futisów. Okay. Mm. Pa, Diego Carlos! Zobacz, co się dzieje. cztery razy dwadzieścia pięć. Ale nogami przebieram. Skip. Uuu, go! Van Dijk! W! W! Jest! Capdevila oddało! Bennacer do klubu. Co to jest? Co jest? Co to jest? Butragueño. Na początku. Mm. Dobra, osiemdziesiąt dwa razy sto, jazda! Mm, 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 mm. Skip. Butragueño na początku wynos. Diego Carlos, Antony. I na końcu Insigne, Carvajal oraz Forlan. Uuu, fajna paczucha. Łzy? Cavani, Martinelli i Werner. Petit, Moreno, Aspas, Rodri, Blanc, Tavernier, Merino.
I mamy Al-Owairana! Potężny trafik dziewięćdziesiąt siedem futties we wrześniu. Topeczka, gratulacje! Gratulacje! Asa i osiemdziesiąt dwa razy sto. Za to kocham e, Michałów. Mm, mm, mm. Super. Mm. Klaus dziewięćdziesiąt trzy plus. No muszę, no bo to jest potraf na YouTube'a. No muszę tak to zrobić, no. Co jest z tyłu? Nic nie ma. Hmm. Fernandez, okej. Okay. Dwa futisy Capdevila i Cassie! W, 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 W. I osiemdziesiąt. Czekaj, co ty masz za nazwę z... Czy ja dobrze widziałem? Co ty masz za nazwę klubu? Mm, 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 mm. Co? Sancho! Nie! Na końcu musi być coś dobrego. Dawaj na sam koniec. Jeju, tak mało... Gratuluję ci, mózgu, nie? Eee, Płomyk, dziękuję za paczkę! Dzięki. Widz chciał, żebyśmy odsłonili nowego pika, który dzisiaj właśnie wyszedł. Jedziemy. Kante! I od razu lecimy w drugim! A w drugim jest Pele! Ja pierdzielę, co za player pick! Pele dziewięćdziesiąt dziewięć! No way! Ja pierdzielę! P. Wiesz, co to oznacza? Że otwieramy kolejną paczkę osiemdziesiąt dwa razy sto i zobaczmy, co będzie w środku. Gratulacje! Mm, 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 mm. I uwaga, w środeczku... Gabriel Jesus, Big W. I na samym końcu? Ja Sokratesa dziewięć pięć dostałem graty. Je! Forlan, dwa futisy, dawaj trójkę! No i trzeciego nie ma, ale dwa to i tak duże W. Pik lepiej teraz daje. Zobaczmy, jak daje teraz pik dziewięćdziesiąt plus. Oho. Pogba! Big W. Pol, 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 Pol. Alvin chce trafić tego Pogbę, nie? To Fodrys przecież. Tomori, Rabiot, Trippier, Bernardo Silva, okej. Julianek jesteś? Bumi Szumi, na pewno. O! Diego Carlos. S O. Smoldini. Łuk. I Insigne w środku. Już, już chyba działa. Już chyba masz unbana. Je, o, to, a myślałem, że Pele. Ja pierdzielę ten shapeshifter. Mi tak, co z tego, że tak napisał? Każdy ma szansę na zreflektowanie się. Gravenberch, nowy piłkarz Liverpoolu! Tu, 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 tu. Siema Fenek, witam. Mm, mm, mm. Cuadrado i Bruna.
Florencji. A jeszcze jeden pik, dobra, sorry, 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 sorry. Smolarek i Donnarumma! A Kamil, też nie wiem, co ty tutaj klikałeś. Widzowie, jak już wiecie, kolejna paczka, kolejna zasóweczka, osiemdziesiąt pięć razy dziesięć, wszystkie karty dostępne w paczkach. Sprawdźmy, co w środeczku. Brownhill, En-Nesyri, Cordoba, Foden, Fekir, Lukaku. Nie! Niemożliwe! Neymar Junior, tego pana chyba ani razu jeszcze nie mieliśmy w swoich trafach. Coś niesamowitego! Neymar Junior! Wow! Jaka cena Neymara teraz jest? sześć milionów we wrześniu. To jest traf! To jest traf! Niesamowite, że zawsze jak zasłaniamy paczkę, zawsze jak zasłaniamy paczkę jest dobry traf. Może mi ktoś jakoś to sensownie wytłumaczyć, czemu, czemu tak się dzieje? U mnie jest tak zimno w Gdańsku. Mega jest zimno. No zimno jest tak, że ciul, nie? Cześć, ja idę do ciebie już. En-Nesyri, Bennacer, Merino, Gecezane. osiemdziesiąt dwa razy sto, kolejna paczuszka. Zobaczmy, co jest dalej. Nie masz psy na chatę wbić Damiana. On ma kraty na oknach, nie, nie wejdę do Damiana. Nie da się. Insigne! No leci, kolejna... Ta. Jaki piciuś. O kurde, nic nie widać, ale lecisz. Co tu Fera? A, Royce i Sancho, W! I na końcu? O, o. Pogba! Ja pierdzielę, ile futisów i Martial! Insigne, Neves, Carvajal! Co to za paczka? What? Abedi Pele! I Araujo i Florencji, Park Ji-sung. A gdzie jest w ogóle Bellingham z Realu Madryt w S B C? Rosik, Kindu, Fries i Bennacer. No ale no główienko leci, to, to akurat jest fakt. Co to jest? Werner, Atal, Jimenez, Łok. To jest, bo cię nie widzę. osiemdziesiąt dwa razy sto, kolejna paczka. I Daxer oficjalny! Pierwszy miesiąc Prime'a, połącz sobie Discorda z Twitchem, masz kanał handlowy na E A F C, darmowe składy, jak i bierzesz udział w giveawayach na sprzęcik. A tu mamy Carvajala z osiemdziesiąt dwa razy sto. Ale co jest na końcu? Aha. Co jest? Dziękuję, Daxer, jeszcze raz ci mega dziękuję za Primika. Na samym końcu mamy... No nie wiadomo co. Fernandesza! Może coś jeszcze w duplikacie? Nie będę ten... No, nie ma nic w duplikacie. No i może jestem trochę... Nie wiem. N S N, będzie coś dobrego. Icardi. Ruben Neves, Robertson. No, tylko droga ta pizza w tej... I ile kawałek, taki jeden kawałek... Pamiętam, że byłem z cztery lata temu i taki jeden kawałek pizzy kosztował ponad dwa euro, czyli ponad dziesięć złotych. Ile na przykład teraz idziesz do Pizza Hut, jak kupujesz na kawałki, nie wiem, czy można tak jeszcze na kawałki kupić, kupić pizzę, ile taki jeden kawałek? Ile taki trójkącik jeden kosztuje? Dychę? siedem, osiem? Ja pamiętam, jak byłem mały. O, Di Natale! To mi zawsze tata kupował pizzę na takie kawałki. sto złotych.
cztery euro, o kurde, to teraz faktycznie podrożało. No teraz już chyba tak nie sprzedają pizzy jak kiedyś. Pamiętam kiedyś we Wrocławiu jak mieszkałem, to był McDonald's, było K F C i obok był właśnie Pizza Hut i sprzedawali pizzę na takie kawałki. Z dziesięć, zobaczmy co w środku. Dobra, ja już, ja już nie mam, ja już nie mam siły na te trafy. Nie mam siły na te trafy. Nie mam siły na te trafy. Leo Messi dziewięćdziesiąt dziewięć. Gdzie jest w ogóle jakieś przebicie wszystkich trafów? Neymar, Messi, no wszystko. Pele dziewięćdziesiąt dziewięć. Co to są za trafy? Land, Lewa dziewięćdziesiąt siedem. Gdzie jest Lewa Futties? siedemdziesiąt dwa razy sto, jedziemy. No i W. Fajny ten deadline day w wykonaniu Realu Madryt? Mamy czas! Mamy czas! Diego Carlos. Na końcu coś będzie. Ej, to! Na sam koniec! Dziękuję! Na sam koniec, bo jeszcze trzeba odcineczek wrzucić. Ale oczywiście pójdziemy jeszcze na O N C, już odpalę sobie w sumie. Pak, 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 tu pyk. Bena... Uuu, bardzo fajny pik! Bardzo fajny piczek. Bardzo fajny pik, Borussia dwa zero. Widzowie, dziękuję za cały kontencik dzisiaj, dziękuję za... za wszystko. Dziękuję za suby, bitsy, donaty, dziękuję, że dzisiaj byliście w tak licznym gronie.